Siemaneczko, tutaj RikiGaming.pl i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Euro Truck Simulator 2. No, a więc rozpocznijmy naszą przygodę z Euro Truckiem. No i co my tu możemy powiedzieć? Rynek pracy, <laughs> rynek przesyłek. Z Linz, bo tu akurat jesteśmy. Linz nie pojedziemy, pojedziemy tą trasę. Ustaw na GPS. Jak widzicie, mam nowy osprzęt, słuchaweczki z mikrofonikiem. Więcej montowania głosu jest, bo jak widzicie, mikrofon jest tu i w końcu widzicie moje usta. No ale nieważne, jedźmy. Cholera. Dawno w Euro Trucka nie grałem. I piszcie mi w komentarzach, czy chcecie Euro Trucka w takich samych ilościach co F1. To będzie naprawdę przydatne. A tutaj mu ci się wetniemy, kolego. Tam nic nie jedzie. Dobra, udało nam się wyjechać bezkolizyjnie. Na szczęście. Jeszcze jedna sprawa. Minecraft! Czy chcecie Minecrafta? Jeżeli będzie Minecraft, to oczywiście, nie wiem, z kimś, bo solo Minecrafta się nagrywa głupio. Na przykład, nie wiem, z bratem, tak jak było w tym. W MTA, na totalnie polskich derbach. Gdzie jest magazyn? Tu jest magazyn, dobra. Gdzie macie przesyłki? Tu macie przesyłki. Dobra, enter. No to jest, mają tutaj ten Linz, ale to się zupełnie nie opłaca. Dobra. Przyjmujemy zlecenie. No i ruszymy zaraz. Musiałem się podrapać po czole, bo mnie swędziało. Dobra, tutaj nawrót. I dobra, teraz trzeba jakoś ją podczepić tutaj. Chwila, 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 chwila. Gdzie jest nasza naczepa? Bo to chyba nie ta. Nasza naczepa, no właśnie, nasza naczepa jest tu. Pomyliłem naczepy, tam była jakaś inna. Nie, pomyliłem? A Hugo go tam wie. Dobra. Patrzmy się na lustro. Na lusterko. Czy tutaj... Dobra, podczep. No i ruszamy w trasę.
Oczywiście jakaś nutka w tle już pewnie leci. Ostatnio nie było żadnej, ale to z tego powodu, że było już późno w nocy i nie chciało mi się szukać tej nutki. O, tam jest jakieś coś do Poznania, więc... Nie, nie jedziemy do Poznania! Co ja mówię? Tam jest coś, co możemy odkryć. Coś tam jest, jakiś zakład pracy albo ten sklep. No. Mam nadzieję, że to odkryjemy. Bo jeżeli nie, to i tak tam wjadę. Co mi szkodzi? Tutaj wluczemy się za tym gościem i nie odkryjemy tego. Dobra, to ja se tu wjadę. Ile nam starczy? 1618 km. F6 tutaj jeszcze. Okej. Okej. Jesteśmy akurat wypoczęci. Dobra, skręćmy sobie tu. I tędy mi zaraz GPS też powinien zmienić trasę. Więc pojadę do przodu. Dobra, odkryliśmy tam agencję pracy. Tak przeczuwałem, że to jest agencja. Ja już nawet wiem, jak tam dojedziemy, a więc ruszajmy. 50 na godzinę, a lać to. O lolol, tir. Inny tir. Tir. 70 na godzinę, gdzie ograniczenie jest do 50. Pozdro. Mówiłem, że ja wiem, gdzie jadę. Mówiłem. Troszeczkę więcej trasy, ale dla was to pewnie dobrze. Stopera nie odpaliłem, cholera. Teraz go nie będę odpalał. Dobra. Zawińmy się tutaj na tą autostradę. Jak widzicie, jest ciemno jak w dupie.
Fuh. Nic tam nie ma. Dziwnie się czuję, gadając trochę do kamery. Linz, jedziemy na Linz. Coś przeczuwam, że właśnie tu jest zjazd. No właśnie. A my mamy jechać prosto. Teraz rozmyślam, gdzie by tu walnąć kamerę, żeby wam nie przeszkadzała. I już chyba wiem, gdzie ją walnę. Tam będzie. Zobaczycie. Już to widzicie pewnie, ale... Jedźmy. Nudy są wy jak cholera. Jeżeli widzicie mojego brata w tle, to... No to sorry. No dobra, wyjdź już przez te drzwi, no nie bój się. Tylko zamknij je tam. No, grzeczny brat. I tacy powinni być wszyscy bracia, słyszysz? Słyszysz? Tacy powinni być wszyscy bracia. Dobra, nie, nieważne. Beka time. Nikt się nie śmieje. I w F1 bym powiedział, że to było piękne wyprzedzanie, bo po zewnętrznej. Ale to nie jest F1. W F1 dostałem kontrakt do Ferrari, który chyba przyjmę. Tutaj jakiś zakręt będzie chyba mocniejszy. Ostatnio jak wam walnąłem kamerę na odcinku, to była taka ogromna, <laughs> że to była masakra. Trzeba ją będzie zmniejszyć. I to o wiele. Wyprzedzają mnie tu wszyscy.
Hach, kolejny tir. I hach, będzie kolejne wyprzedzanie po zewnętrznej. I ścinka też musi być. Wow, teraz auta. Czy RiKi zdoła wyprzedzić ten pojazd? Nie, niestety nie zdołał. Och, ta gra jest taka spokojna, sielankowa. To znaczy, jaka sielankowa. Spokojnie, ja żyję, bo jakoś jadę. Co, objazd? Nie ma zjazdu? Ty patrzcie! Tego przecież nie ma w zwykłym świecie, nie ma takich gówien. Jeszcze zostało nam 88 kilometrów. A ży, szy, ży. Szy, dży, szy, ży, dży. Jeżeli to słyszycie, to sorry, ale... Brat ma tak głośne słuchawki, że gąbki mu nic nie dają i wszystko co słucha, to słychać na zewnątrz, więc... Słuchawki ma fajne, ale... Moje są chyba lepsze, a były tańsze. Jeszcze wam zrobię zaraz zdjęcie tych słuchawek, gdzieś tam wam wyskoczy. No i sobie je porównacie. A tutaj lol, ścinka. Wyprzedziłem cię. Ciebie też. Wyprzedzam was. Dobra, już zwalniam, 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 zwalniam. Zmieniam pas. I znowu ścinka. Już jesteśmy... Nie, to nie jest to miasto. To jest Win.
Dobra, czekamy w kolejce. O, za długo nie poczekaliśmy. Tutaj kierowca przed nami jedzie strasznie wolno i nie wiem, czy go przypadkiem nie wyprzedzimy zaraz. A przed nami rondo. O, dalej jedzie przed nami. No i dobra, RiKi postanowił wyprzedzić. I wyprzedzi chyba więcej niż jednego kierowcę. I spostrzegł w oddali światła. Dobra, jedź, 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 jedź. Dobra. Teraz będę musiał się... Dobra, jadę. Z tego co widzę, to tam na radarze będziemy skręcać w lewo. Radar jest w 3D chyba. Jest taki sam jak w GTA 5. Tak wam to wytłumaczę. Dobra, już widzę tutaj zakręt. No i jedziemy dalej. Czym się włączało długie światło? Aha, dobra, K. Dobra, schowam je już, bo gościa tutaj O! Na J jest fajna zabawka. Jeżeli macie Euro Trucka, to się pobawcie J-ką. Jest bardzo fajna zabawa przy tym. Ta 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 ta. Jeszcze 40 km do końca. I tu skręcamy gdzieś w prawo. Okej. Okej, ogarnąłem. Jak tam uszkodzenia pojazdu i wszystko jest okej. Naczepa też. Och, musi przecinać, bo nie wytrzyma bez tego.
Ale mi burczy w brzuchu. Zaraz pójdę coś zjeść. Ale na serio mi burczy w brzuchu. W tej grze chyba nie ma efektu burczenia w brzuchu. To granica chyba była, tak mi się zdaje. A ty chłopie przede mną z tymi deskami jedź, bo cię wyprzedzić nie mogę, bo mandat dostanę. O, tu już będę mógł. Ale coś mi się za bardzo nie opłaca, bo tu są zakręty. Jeszcze w coś wydupię. A poza tym zaraz i tak skrzyżowanie, to nawet nie wiem, czy bym zdążył. Tylko mi tu nie hamuj. Zjedź, proszę, jedź na autostradę. Jedziesz, jedziesz, dobra. A prawie w niego wjechałem, ale mi się gorąco zrobiło. Dobra, walić to, co się dzieje dookoła, przejeżdżamy na hardcore przez to skrzyżowanie. Odkryto miasto Bratisława. Nie! No i jeszcze pod koniec mandat, no really? Really fucking acknowledge. Dobra, ale my już dojeżdżamy. Musiał być mandat, bo by nie wytrzymali. Dobra, jesteśmy. Dostarczyliśmy te zbiorniki doskonale. Hajs jest, doświadczenie jest. Mało doświadczenia. Ale dobra, to już by było na tyle. Albo nie. To jeszcze by nie było na tyle. Diagnostyka. Jeszcze przecież warsztat nas czeka. Nowe ulepszenia sobie zobaczmy i tutaj możemy ustawić GPS do najbliższego sklepu. Skorzystajmy z opcji i sobie podjedźmy. Naprawmy pojazd, obstawiam, że tam będziemy się mogli też przespać, a więc... Znowu się nie popatrzyłem, czy coś jedzie, a jechało. Tylko że kierowca mądry postanowił w nas nie wjeżdżać. I takich kierowców lubię.
Przejadę sobie chyba trochę naokoło tutaj. Skręcam. A, ten już pojechał. A my musimy czekać. Uff. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrywa. Autobus. Rodzinny. Jeszcze tutaj jakieś auta, dobra, zielone. Zauważyłem. Tylko że trochę mi się tir długo zbiera. Teraz tu jest czerwone. Oczywiście. O, zielone. Jak pięknie. Chociaż trochę na prędkości wytraciłem trochę prędkości. Odkryto dealera marki ciężarówek jakiś tam. Majestic chyba. Ale dobra, my już jedźmy tutaj do mecha. A dobra, udało nam się na zielonym. Tutaj musiałem ostro hamować. Czy tutaj też nam się uda na zielonym? I pewnie, że nam się udało. Jeszcze nawet zdążyliśmy zjechać z skrzyżowania. Ale tu już skręcimy i pewnie słyszycie brata w tle. Tak. Tutaj cię przepuszczę, bo jestem, myślę, na drodze. O, Hugo. No to się wrypałem. Dobra, wjechałem jakoś. Kręć tym kołem. Okej. Enter. Oczywiście serwis. Napraw wszystko. I na razie nie wydawajmy na tuning, bo jesteśmy w plecy z bankiem, a więc trzeba ich spłacić. Parkujmy. Zaparkujmy i odpocznijmy. Okej. Dobrze, gro. Niech ci będzie. Pójdę spać w tym miejscu. Co to? Mandat? Aha, dobra. Zapłaciliśmy tam ratę. Zapiszę grę. Nadpisz. No i dobra, to już by było na tyle. Komentował dla was RikiGaming.pl. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka. Jeżeli nie, to też zostawcie lajka. No, a ja się z wami żegnam. No i na razie.